Gramy może reaktor?
Yeah, what's up, my brothers? Dzisiaj sobie zagramy w, <clears throat> w Blitz Royale, nowy tryb. Wreszcie wróciłem, e, więc gramy w...
A!
Wreszcie wróciłem, więc...
Bo ty musisz się wyciszyć w Fortnite, idioto.
No już to zrobiłem! Gramy dzisiaj w Blitz Royale.
No a ja cię słyszałem przed chwilą podwójnie.
Dobra, japa tam, bo ci strzelę za chwilę, śmieciu. Dobra, więc co, sałat? Peace.
Ten one-shotował. Y, o, koronka dla mnie, pozdro.
No? Ej, ale weź nie przeklinaj, bo ci zleję starą! Lofik. O kur... Ty mamo.
Co?
Ty mamo. Problemy.
Co? No momento, bo jak widzisz coś tu, jestem trochę zajęty.
No! pięć, trzynaście H P!
Na tym. Biguś. Ty, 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 ty. Chodź tu. No ja mu nie mogę. Ja mam takiego zeza. Ja mam takiego zeza. Dobra, idę zobaczyć, jak się lepiesz. No nie.
No jakby ten typ umiał grać, a nie w samych bańkach siedzieć. Śmieciu.
Cholera, o cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Dobra, to ja jestem już dead.
Leżysz.
Jestem już dead. Jestem już dead, nie? Jestem dead po prostu. O, daj mi ten... Dobra, granatnikiem nasz wyz...
A ty jesteś gruby. Schudniesz w końcu?
<laughs> Ja nie mogę.
No grubas!
Ja mam zero, ja mam zero. Musisz mnie leczyć, musisz mnie leczyć. Bo ja zaraz zginę. czternaście, dwanaście. O cholera. O, daj mi ten posąg.
Czekaj. <laughs> Ten granatnik jest dowalony.
Ja też. Kroimy ich!
He? Jest. Dzięki.
Krojenie! Normalnie afrykańskie krojenie!
O, weganie słyszący to. Lenina.
<laughs>
Dobra, mam nadzieję, że się podobał odcinek. Więc co, szołat, pisz, pisz.